Jak wspomniałem w jednym z wcześniejszych filmów, w listopadzie 2023 roku doszło do istotnej nowelizacji w zakresie prawa spadkowego. We wcześniejszych filmach mówiłem m.in. o poszerzeniu grona osób, które mogą być uznane za niegodnych dziedziczenia, a także o tym, jak usprawniły się kwestie związane z odrzuceniem spadku przez małoletnich. Dzisiaj o kolejnej zmianie, która także jest niebagatelna, a dotyczy ona ograniczenia kręgu spadkobierców w porównaniu do tego kręgu, jaki do listopada 2023 roku istniał. Bartłomiej Żukowski, radca prawny. Zapraszam na kolejny film z cyklu O prawie bez krawata, gdzie kontynuujemy tematy spadkowe i nowelizacji, która zmieniła zakres dziedziczenia. Do listopada 2023 roku dziedziczenie ustawowe wyglądało w ten sposób, że w sytuacji, kiedy po spadkobiercy nie było jego zstępnych, a więc dzieci, nie było małżonka, nie było rodziców, nie było wstępnych, nie było rodzeństwa, wówczas spadek dziedziczyli dziadkowie spadkodawcy. Dziadkowie, jak pokazuje natura, no zazwyczaj, czy zasadą jest raczej, że umierają szybciej niż spadkobierca, spadkodawca. Dziadkowie zazwyczaj umierają szybciej niż spadkodawca. I co działo się w takiej sytuacji? W takiej sytuacji w ich miejsce wchodzili ich zstępni. Tak brzmiał zapis ustawowy. Czyli w przypadku, gdy dziadkowie nie dożyli otwarcia spadku, a byliby do tego spadku powołani, wówczas dziedziczyli ich zstępni. Pojęcie było na tyle szerokie, że dochodziło do dziedziczenia kaskadowego, ponieważ nigdzie kolejne etapy się nie kończyły. Ponieważ jeżeli dziadkowie mieli swoje dzieci, dziedziczyły ich dzieci. Jeżeli te dzieci z kolei nie żyły, dziedziczyły ich dzieci. I tak dalej, i tak dalej. W efekcie dochodziło do tego, że postępowania spadkowe trwały latami. Sądy albo osoby, które prowadziły postępowania spadkowe i miały w tym jakiś interes, były zmuszone do poszukiwania coraz nowszych osób z coraz dalszego kręgu. Kuzynów, dalszych kuzynów, sióstr ciotecznych i tak dalej, i tak dalej. To było skomplikowane, ale ustawodawca zwrócił uwagę na jeszcze jedną rzecz. To powodowało sytuację, w której do dziedziczenia były powoływane osoby, które faktycznie ze spadkodawcą nie miały żadnych relacji. W ogóle nic ich nie łączyło. Czasami w ogóle nie wiedziało o swoim istnieniu. W związku z tym, w wyniku tej nowelizacji, ustawodawca przewidział, nazwijmy to, pewien limit. A więc dziadkowie również są powoływani do spadku w tych sytuacjach, kiedy nie ma żadnych innych bliższych krewnych i dziedziczą oni w częściach równych, czyli w normalnej relacji. Jeżeli żyją wszyscy dziadkowie spadkodawcy i to oni dziedziczą, każdy z nich będzie dziedziczył w częściach równych, a więc po 1/4. Oczywiście pod warunkiem, że nie ma tych osób, o których mówiłem wcześniej. A więc dzieci spadkodawcy, rodzeństwa, wstępnych, a więc dzieci, małżonków itd. W tej sytuacji dziedziczą dziadkowie. I teraz co dzieje się dalej? Dalej dzieje się to, że jeżeli ci dziadkowie nie dożyli otwarcia spadku, to w ich miejsce, każdego z nich osobno, wchodzą ich dzieci. I tutaj niby niewielka zmiana semantyczna, zastąpiono zstępnych dziećmi, powoduje, że już mówimy tylko o dzieciach tychże dziadków i jest jeszcze jeden krok. Jeżeli te dzieci nie dożyły, wówczas dziedziczą ich dzieci. I na tym jest koniec. Nie schodzimy niżej, nie szukamy dalszych osób. Jeżeli oczywiście tutaj w tym kręgu nikt się nie znajdzie, nie będzie nikogo, wówczas całość przypada jedynemu żyjącemu dziadkowi, on dziedziczy całość, a jeżeli jego nie ma, no to wówczas dziedziczy Skarb Państwa lub gmina ostatniego miejsca zamieszkania spadkodawcy. W ten sposób ograniczono postępowania spadkowe, zdjęto z sądów, zdjęto z osób, które prowadziły te postępowania, na przykład z wierzycieli, którzy poszukiwali spadkobierców zmarłych dłużników, obowiązek prowadzenia wieloletnich postępowań, dochodzenia relacji rodzinnych, szukania coraz dalej, coraz bardziej odległych osób. Zmiana być może nie doniosła dla większości osób, natomiast dla prawników zdecydowanie odnotowywana na plus, ponieważ skróci ona postępowania spadkowe, spowoduje, że będą one ograniczone do osób, które faktycznie powinny w tym postępowaniu uczestniczyć, a więc między innymi takich, które z tym spadkodawcą posiadały relacje. No bo trzeba przyznać, że w przypadku kuzynów czy braci ciotecznych jest to relacja, która jeszcze jest relacją rodzinną. W dalszym przypadku często zdarzało się tak, że osoby albo nie chciały dziedziczyć, albo w ogóle nie wiedziały, że będą dziedziczyć i nie było to specjalnie pożądane. A więc to trzecia i moim zdaniem trzecia z istotnych zmian postępowania spadkowego, do którego doszło w listopadzie 2023 roku. Podsumujmy więc od listopada, dokładnie od 15 listopada 2023 roku. Wygląda to w ten sposób, że rozszerzono katalog osób, które mogą być uznane za niegodne dziedziczenia, uproszczono zasady odrzucania spadku przez małoletnich, a także ograniczono kręgi spadkobierców ustawowych do dziadków spadkodawcy i ich dzieci albo ich wnuków. Na tym kończą się postępowania spadkowe. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek okazał się również dla Was przydatny, korzystny. Jeżeli tak, zachęcam oczywiście do jego udostępniania, komentowania i śledzenia dalszego kanału. Niebawem kolejne tematy. Do usłyszenia i do zobaczenia już niebawem.